Dzień dobry, moi kochani. Wykopek nam się zachciało, nie? Zobaczcie, co się dzieje. Tomasz, wykrywacz weź! Lecimy. Tomasz, szwagier. Szwagier, szwagra, Zoltan. Dzisiaj, no pogoda jak widzicie, ale same nowości. Dzisiaj lecimy na nowy teren. No i jak mówiłem, zobaczcie, jakie cicho biegi. Trzeba przetestować w terenie. Także miejmy nadzieję, że już całkiem poważnie mówiąc trochę się rozjaśni, bo jest Armagedon. No ale co? Szkoda czasu, szkoda niedzieli, porannych godzin. Lecimy, może coś kopiemy fajnego. Jak mówię, nowe tereny. A nowe tereny to nigdy nie wiadomo, czego się można spodziewać. Trzyma za nas kciuki, a my pociskamy, <laughs> żeby wykrywacz wziął. <laughs> Dobra, gotowi. Siema Tomaszu.
Siema.
Piąteczka. Ja tę deszczówkę mam, ale ty, Danusia mi kupiła deszczówkę, ale wiesz jaką?
Aha.
Kurde, taką płachtę jak wtedy miałem, nie? Bo nie było innych. No ale zobaczymy.
Wiem, to
Jak będzie padało i tak nie będziemy kopać. Dobra, pocisk.
miejmy nadzieję, że chociaż...
Dojechaliśmy, także atakujemy. Nie ma co przedłużać, bo zobaczcie, jakie chmurzyska się zbierają. Tomasz już obiera osprzęt i dobra, jedziemy z koksem. Byle do pierwszego sygnału, sami zobaczymy, co tutaj wychodzi. Pierwsze 15-20 minut da nam jakiś, rzuci nam jakieś światło na te terenki. Jedziemy. Jednak chwilowa, wymuszona przerwa, nie? Zobaczcie, co się dzieje. Ja pierdzielę, no Tomasz nieustępliwie walczy. Ja przeczekam trochę, kurde, drzewo straciło liście. I ta ochrona tutaj jest taka, no nie za specjalna, ale przeczekam. I tak już jestem prawie, kurwa, cały mokry. Dlaczego akurat dzisiaj? No, Tomasz jak zwykle ratuje honor. Zoltan pod drzewem, a szwagier kopie. Zaraz wystartuje. Jaka monetka?
Baba na wózku, ale half penny.
Aha.
1860. Ale wiesz, na 40 centymetrach. Tak głęboko, że Zobacz.
No co ty? Ty, głębokie tu są sygnały, zauważyłem.
Taka patyneczka.
Śliczna.
1800 prawie tam nie widać, nie?
Aha.
Ale fajna jest, nie?
No i dobrze świadczy.
No.
Dobra, jest moniak pierwszy.
I na głębokości 40 centymetrów.
Ale to chyba Wiktoria będzie, co?
Wiki, no.
Wiki. Kurde, szwagierku, żółw wola.
No, powiem ci, że pierwszy moneczek.
Gratki. A ja kurde pod drzewem stoję zamiast kopać.
No bo deszczowo, nie?
Deszczowo, no. Dobra, deszcz nam nie straszny, jest ciepło, 9 stopni, także odpalam. Jedziemy z koksem. Potem przeniesiemy się na tamten kwadrat i myślę, że zrobimy go dokładnie, co? Cewka przy cewce, jest tych terenów załatwione. Pamiętacie, poczekajcie. Pamiętacie scyzoryk, który znalazłem ostatnio? Tak się ucieszył tata farmera, którego znam, bo to był jego nożyk, że dostaliśmy te wszystkie pozwolenia. Przemili ludzie, przekochani się, naśmialiśmy rano z nimi. O, więcej takich ludzi na świecie. Dobra, odpalam, bo szwagier kosi, a Zoltan, o, kosi. Pod drzewem, nie wiadomo co kosi. Lecimy, kochani.
Do szwagierka mówię, będzie moneta, ale sygnały jakie głębokie, kochani. Zobaczcie, czyli kiedyś było przeorane, albo nie wiem, nie będę dał tej swojej koncepcji, bo nie wiem. Dobra, zobaczymy. Ja jestem przekonany, że moneta. Zobaczymy, czy Zoltan, kurde, wyczuł. Ta, moneta, Tomi. Ale strzał. Padniesz. Zawleczka jablaszka. <laughs> Ale jaki sygnał, nie? Musiała ładnie płasko leżeć. Dobra, tyle z tej puszki.
I to zawleczka na 30 cm.
Zaraz przenosimy się stąd. Tutaj mimo tego, moi drodzy, że sygnał bardzo głęboki, to ja wyczekam, aż Tomasz go kopnie, bo jest piękny. Na moim wykrywaczu jest piękny, u Tomasza tak samo zobaczymy.
Jest. Mega głęboko.
Co by nie było, no takie są realia poszukiwań. Na 10 sygnałów, kurde, jakieś blaszki, nie wiadomo co i jedna moneta albo jakiś fajny element, który jest godny uwagi, ale na tym polega to hobby, detektorystyka. Kopiemy sobie wszystko, każdy sygnał cieszy, ale głęboko, Tomaszu, strasznie, co?
Mega głęboko. No ta halfpenny tak samo był na 40 gdzieś sobie.
O, gdzieś tam z boczku.
Tak.
Mi troszeczkę na moim jakby puszeczka, coś płaskiego, nie? Aczkolwiek taki mocny, mocny sygnał, pełny taki, nie? Dobra, kochani, szwagierek wykopie, to włączę się i oczywiście pokażemy, co to jest. Bo sam jestem bardzo ciekaw.
Lekko w bok mi gdzieś ucieka.
Lekko w bokie, tam do chałupy się dokopiesz 300 metrów.
O, jest monetka.
Moneta?
Tak.
No i kuźwa, kozak, pokaż ją. Ale jak siedzi pięknie, jest moniak.
O, ale jaka wielka.
Ale jaka gruba. No Tomaszu, nie przetrę, bo nie, ale moneta.
Co to jest, Krzysiu?
Ale pięknie na żywca kopnąć dla widzów monetę, nie?
Tak.
A w ogóle, kochani widzowie, dziękujemy wam, że z nami jesteście, bo bez was to by kanał nie istniał.
Kochamy was, misiaczki.
Dzięki za każde komentarze.
Co to jest? Ale zajechałem.
Co to jest?
To będzie... Nie, to jest ta irlandzka, patrz.
Pokaż. Co ty gadasz?
Mhm.
Z ptokiem?
Jeszcze nie wiemy.
No i dlatego taki mocny sygnał był.
O, harfa jest, nie?
Moneta gruba, nie?
Ty, co to, Krzysiu?
Pokaż to masz.
Chyba będzie z tym ptokiem, nie?
Tak, no. Patrzcie.
Na takiej głębokości, co? I z zieloną patyną one zawsze takie w pomarańcze wychodziły, nie?
Aha. No to też zależy od gleby, mi się wydaje, nie?
Tak.
Jaka gleba, taka patyna na znajdce. Kuźwa 2-0, trzymaj panie. <laughs> Muszę się wziąć za kopanie.
Słabo.
Gratulacje.
Walnie srebro i rozwali system.
<laughs>
Tak.
Kurde, czas tak biegnie na wykopkach, że nawet nie wyobrażacie. Nic specjalnego. Ale tak się zasrebrzyło. Kluczyk jakiś malutki. Kluczyk? Jo, kluczyk. Dobra, kluczyk zabieramy i ciśniemy dalej. No byle kurde do jakiejś konkretnej monety, bo jeszcze nie mam żadnej, nie? Moi drodzy, nie nagrywałem przed chwilą, ale jest moniak pierwszy. Brytyjski penny, tu jest sygnał, ale prawdopodobnie puszkowy. Dobra, tak już nie będziemy moneciarki wyjmować, ale zobaczcie, co się dzieje. Ale zaraz będzie pompa, a tu nie ma nawet jednego drzewa, żeby się kurde schować. Tomasz, co my zrobimy?
Poddamy się.
Poddamy się chyba. Ja pierdzielę, ale idzie. No to obmyślamy cichy plan. Zdążyliśmy zmoknąć. Kapslownia tutaj, moi drodzy. A najgorsze to, że każdy taki kapsel to potencjalne sreberko, nie?
Kapsle, puszki.
A idź tak, człowieku.
No ale może być gdzieś tu sreberko schowane.
Masakra jakaś. No tak, ale weź to ja już nie mam siły, nie?
Gdzie one jest?
Wyschłem, zmokłem, wyschłem, zmokłem i <laughs> kurwa na przemian, nie?
O!
Dobra, obmyślamy jakiś plan.
Łyczka.
No to Tomasz ma jakąś nietypową znajdkę. Nie jest to moneta, idziemy, przejdziemy się, pokażemy wam. Jezu, ominęły nas te chmurzyska jakoś, trochę tylko zmoczyło. A ja bez sygnału, idę, jedna moneta, puszkiny, kapslongi,
Nie wiem, czy to nie napalony Leon.
napalony Leon. Ta zabawka. Ty, to jakiś kurde super bohater. Nie, to będzie ten, dobra. Żołnierz ze sztandarem, widzisz? Patrz, o. Dobra, mamy głowę. Ty, fajne, ale ołów, nie?
Stracił głowę.
Malowany.
Dla kobiety stracił głowę, ale odnalazł.
Ale fajna znajdeczka, patrz, szukaj sztandaru jeszcze.
Tak, bluzkę i
W ręku sztandar trzymam, nie? Ty, mega znalezisko.
będzie.
Patrz, kręci głową, to dookoła, nie?
<laughs> O, ale ciężko owiane.
Ale fajny ten ołówek, no. Ołowiany. Fajne. Dobra, to raczej coś innego, kurde, chociaż, nie? A teraz taka znajducha, 4 liter nie urywa. Myślałem, że będzie ten, wiecie co, od mleka. Ale biorę w łapę twarde jak cholera. Od zegarka dekielek, od zegarka zamknięcie. Czy sreberko? Nie wiem, czy na zwykłym metalu robiono jakieś punce. Spróbuję wam to zbliżyć. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. No przeczyściłem ile mogłem. O, R. Tak, sreberko. Sreberko 6, 625, dobrze mówię? 625. Gdzie to masz? Ach, chciałem krzyknąć sreberko, ale uciekł. Ale jaki zajazd. Nie, poczekajcie, może spróbuję tu jeszcze przeczyścić, żeby się upewnić, czy to... Zaraz wracam. No bardziej tego nie doczyszczę, ale tak jest srebro. Ewidentnie. O, tu jest jeszcze jakiś znak, widzicie? No ale szkoda, że nie cały zegarek. Gorsza jakość srebra, dlatego tak zajechane. Już wam pokazuję, jak ładnie wyskoczyła. <laughs> Jaka czyściutka. Patrzymy, co to jest. Sprawdzamy. Patrzcie się, jak leży. Jaka czyściutka jest. O. Ale dojrzymy coś? Czekajcie, ta strona.
Ta strona zajazd, a ta strona jeszcze gorszy zajazd. Nie jest jakaś mocno skorodowana ani nic, ale po prostu płaszczak. Tak, George. Znów brytyjski penny. No ale moneta liczy się oczywiście do statystyk. Stan jaki jest, taki jest. Nic na to nie poradzimy. Widać Brytanię teraz delikatnie, o, siedzi sobie. O, gitarka, może być. Nie narzekamy. Teraz, moi drodzy, film prawdopodobnie będzie skrócony z przyczyn takich, jakie widzicie. Jak nie, kurde, jedno to drugie. Ktoś nie dzwoni, to deszcz pada. No spodziewałbym się innego sreberka, który by bardziej cieszył. To już drugie dzisiaj, ale przydałaby się monetka. No ale jak nie ma, to co zrobić? Kawałek srebrnej łyżeczki. O, dobre i to. Ale jak mówię, kawałek. <laughs> Czysty sygnał na sreberko. Co zrobić? Ach, tak musi być. Tragedia. Ja pierdzielę, tylko niech mi ktoś nie mówi, że się... Niech mi ktoś mówi, że nie mówi, że się denerwuje, kurde, niepotrzebnie. Jak tu się nie denerwować? Ludzie złoci. 29 dni na 30 napierdziela tym dziadostwem. Już dość mam. Wiadomo, woda potrzebna, ale nie przesadzajmy. Nawet się nie chowam, bo nie mam gdzie. Tomasza gdzieś zgubiłem. Nie ma go, poszedł. A tam. Do dupy, nie? Odechciewa się wszystko, kurwa, w błocichu. Dobra, może i narzekam, ale mam do tego podstawę, żeby ponarzekać. Zobaczcie, jak ja kuźwa wyglądam. Traci się w tym momencie całą przyjemność schodzenia. No dobra, ale są dwa srebra jakieś tam, nie? Idę jeszcze połażę. Już nawet się nie chowam, nie ubieram deszczówki, bo jaki to ma sens.
Może ty masz na stary czas.
Koniec! Żegnamy się. Zobaczcie, wszystko w błocie uwalone. Trafiliśmy na taką puszkinarnię, że
No, puszki, kapsle.
puszka na puszce, także dobra. Zmogliśmy, jak mówiłem, trzy razy. Trzy razy wystaliśmy. Czas odpuścić, jechać do domu, wziąć prysznic, położyć się, odpocząć trochę. Ale jeszcze misja po drodze. My już się z wami żegnamy do kolejnego, a jeszcze misja po drodze jedzie. A, jeszcze Tomasza moneta, nie? Liczyliśmy na dużo więcej i się przeliczyliśmy, ale tak to bywa.
Odbijemy następny.
Odbijemy, jasne, że odbijemy. Wiecie, jakie będzie przebudzenie, jak Feniks z popiołów. Odrodzenie. Dobra, trzymajcie się, do kolejnego filmu. Cześć.